Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, 4000 lat wyglądany. Na Ciebie króle prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił.
Jesteśmy, panie Janie, przy choince na rynku w Sieradzu. Wczoraj młodzi ludzie, proszę tutaj sobie zobaczyć, dotknąć. Młodzi ludzie tutaj zakładali łańcuch.
Śliczna. Swojej roboty nawet, no proszę. Ładny świerk.
Tak, poznaje pan, że świerk?
Tak, bo wie pan, ja kiedyś <clears throat> trochę się interesowałem przyrodą. Sosna ma igły dłuższe i sztywniejsze, a świerk ma krótsze i też sztywne. A jodła z kolei ma mniej więcej takie jak świerk, tylko że łagodne, nie takie kłujące. Człowiek, który nie widzi, musi zastąpić sobie no, ten zmysł innymi zmysłami, na przykład węchem, dotykiem, słuchem. Węchem są już zapachy świąteczne, różne takie tam, powiedzmy, ciast, pomarańczy, tego, co ludzie kupują. A słuchem przede wszystkim, jak się wyjdzie na ulicę, to ludzie dyskutują o świętach. To trzeba ją poruszyć, to się ją czuje w ten sposób.
I wtedy zapach czuć.
Tak. Na przykład bardzo niewidomi czują, nie wiem, czy pan wie, że śnieg jak pada, to ma zapach.
Nie, nigdy, nigdy tego nie zauważyłem.
No bo nie zwracał pan na to uwagi, a my na to zwracamy uwagę. Śnieg ma zapach. Jest to taki zapach, jakby to określić, troszkę gorzkawy taki. Ja na przykład najbardziej to lubię wyjść w pierwsze święto po południu na miasto. Miasto jest wtedy zupełnie inne niż w normalny dzień.
Jaki jest wtedy?
Miasto wtedy jest takie wyciszone. Jak się idzie ulicami, to czuje się ten zapach świąt, taki uroczysty nastrój. Gdzieś tam słychać kolendy, gdzieś na przykład w innym domu słychać brzęki talerzy, w innym domu taką wesołą rozmowę i to jest właśnie urok tego święta.
Lubi pan galerie handlowe?
Lubię.
Dlaczego?
Dlaczego lubię? Lubię dlatego, że w galeriach handlowych to jest zawsze coś nowego, coś ciekawego, a w galeriach to już się to zaczyna czuć mniej więcej gdzieś tak od połowy listopada. No, tu na przykład już jest zapach świąt.
Tak?
Tu już jest.
O, tutaj nawet ja czuję.
A no widzi pan, to takie są zapachy specyficzne. One są tylko teraz. Powiedzmy, później ich nie będzie.
Lubi pan przychodzić w takie miejsca przed świętami?
Lubię.
Dlaczego?
Dlaczego? Dlatego, że jakoś tak naładowywuję się tymi świętami, tak jak to eksprezydent mówił, akumulatory ładuje świętami. Bo dla mnie święta, wie pan, to jest coś z Andersena trochę. Ja lubię nie tak może kupować, jak stanąć sobie na uboczu i obserwować tych ludzi. A co oni są zaaferowani tym kupowaniem, to ani siebie nie widzą nawet. Nie wiem, czy zauważył pan, ja na przykład na to zwracam uwagę, że przed samymi świętami to więcej w sklepach jest pań niż panów, a po świętach już nie.
A jak pan to poznaje, że to jest pani czy pan?
Po szybkości kroków i po butach, w jakich chodzą. Panowie przeważnie chodzą w butach cichych, a panie w głośnych.
No ja mam takie głośnawe.
Ale nie takie.
Nie?
Nie. To jest inny zupełnie dźwięk. Jest coś takiego, to sami ludzie tworzą ten właśnie nastrój. Bo jak ja zauważyłem, w normalne dni to ludzie są opryskliwi dla siebie, jacyś tacy nerwowi, a tuż przed świętami to raczej nie. Pozdrawiają się, mówią sobie dzień dobry, życzą sobie wesołych świąt. No i to jest właśnie ten nastrój.
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana.